Halo?
A! Czego chcecie, knypki?
Jestem Kai Brightstar, uczeń Jedi, a to moi przyjaciele. Ciekawi nas, czego pan szuka na naszym targu i w tych śmieciach?
A, jesteście Jedi, co? Raczej młodziki. Nazywam się Ansen Strang. To nie powinno was obchodzić, ale skoro musicie wiedzieć, to jestem łowcą nagród. Płacą mi za to, że coś znajduję. Zazwyczaj ludzi. Miewałem różne rodzaje zleceń. O, ale to dawne dzieje. A dzisiaj mam znaleźć małego kibbina o imieniu Figgles.
Kibbina, tak? Dobrze znam tę istotę. Wygląda o tak. Jest słodki.
Tak, mały, kudłaty, fioletowy, wiem jak wygląda kibbin. Taka jedna zatrudniła mnie, żebym go znalazł. Nigdy wcześniej nie szukałem zaginionego zwierzaka, ale ostatnio nie mam za dużo roboty. Człowiek się starzeje. Tak czy siak, zaproponowała niezłą sumkę, jeśli znajdę go do wieczora. Boję się, że chyba już nie zdążę.
O, wiesz, możemy pomóc. Jedi chętnie pomagają.
Tak? Pracuję sam. Mam cały niezbędnik. O, proszę. Buty odrzutowe, detonatory, lornetka na podczerwień.
Uuu, a od czego jest ten guzik? Ups, sorki.
Może nie jesteśmy łowcami nagród, ale całkiem nieźle nam idą poszukiwania.
Jeśli będziemy działać razem, do wieczora na pewno znajdziemy kibbina.
Ech, zawsze pracowałem sam, ale jeśli nie znajdę go w porę, nie dostanę żadnej nagrody. A nie ukrywam, żeby się przydała. Skoro tak bardzo chcecie mi pomóc, to przecież was nie powstrzymam.
Tak. Znajdziemy to zwierzątko. Pomożemy.
Nie znaczy, że jesteśmy zespołem. Nie podzielę się z wami nagrodą, łapiecie?
Tu jest napisane, że kibbiny są bardzo szybkie, łatwo je wystraszyć i lubią chować się w ciasnych norkach.
W Kublop Springs jest cała masa takich kryjówek. Popytajmy, czy ktoś coś zauważył.
A, serio chcesz gadać z ludźmi?
Nie będzie tak źle. Mieszkańcy są bardzo mili. Więcej chętnych do pomocy, tym szybciej go znajdziemy.
Nie sądzę.
Pogadajmy z nimi.
Przepraszam, nie widzieliście?
Wy! Gdzie jest kibbin? A?
Kibbin? Mam tu coś takiego?
Ja nic nie wiem. Ten pan jest straszny. Uciekajmy stąd.
Zaczekajcie! Widzieliście takiego słodkiego stworka?
Nie, ale złapaliśmy rybę i już jej nie ma. Siostra mówi, że widziała, jak coś ją zabierało.
To nasza wskazówka.
Chcę rzucić okiem.
A może spytałbyś trochę grzeczniej?
Proszę.
Jasne, okej.
To wygląda na ślady kibbina. Trzeba się dobrze przyjrzeć. Nie widzę, dokąd prowadzą.
Dlatego mam to coś. <laughs> Tylko włączę tryb podczerwony. Niech no zerknę na ślady tego małego spryciarza. Tak! Ha! Mamy to! Idziemy w tę stronę. I to rozumiem, jak za starych dobrych czasów. Nic nie umknie Ansenowi Strangowi. <clears throat> Znaczy ten... Za mną. Sprawdźmy, dokąd prowadzą ślady.
I wtedy Ansen wziął taką super lornetkę, a ślady prowadziły prosto do twojego domu, Nash.
Wow, ale niestety ostatnio nie widziałam tu żadnych kibbinów i nigdy nie słyszałam, żeby łowcy nagród szukali słodkich stworzonek. Trochę to dziwne.
Dostanę za nie sporo kredytów, jasne? Liczę na tę nagrodę.
Możemy się rozejrzeć? Może kibbin gdzieś się tu chowa.
Pewnie, a ja dam wam znać, jeśli znajdę coś ciekawego.
Dzięki, Nash.
Dobra, nie to, że potrzebuję waszej pomocy, ale... Dziękuję.
Nie ma za co, kolego.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.